Rynek nad kilkuletnimi autami z segmentu E ostatnio stał się bardzo ubogi. Mamy niewiele aut do wyboru z segmentu E. Ja w tym odcinku pochylę się nad szwedzkim autem, a dokładnie Volvo S osiemdziesiąt. Czy nadal trzyma dobry poziom? Zapraszam na prezentację, abyście mogli się o tym przekonać. Oczywiście zapraszam Was też do zostawienia subskrypcji na kanale. No i zaczynamy prezentację. Przed rozpoczęciem materiału bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić do wsparcia mojego kanału na stronie Patronite. Założyłem tam profil. Wy, wspierając mnie, będziecie mogli zdobyć różne nagrody lub przywileje związane z moim kanałem, a cała historia powstania mojego profilu jest tam opisana. Serdecznie zapraszam i zachęcam. A teraz zapraszam na odcinek. Prezentowany dziś model, tak jak wspomniałem, jest to Volvo S osiemdziesiąt, wyprodukowane w dwa tysiące siódmym roku. Auto o pojemności dwa przecinek cztery litra, pięciocylindrowy silnik diesla o mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Auto było produkowane w latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące trzynastego, natomiast w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące szesnastego przeszło lifting. Druga generacja nie bazowała już na płycie podłogowej wyprodukowanej w Szwecji, natomiast na konstrukcji Forda, a dokładnie Forda modelu M K cztery. Dlatego między innymi elementy zawieszenia będziemy mogli zaadaptować właśnie z tego modelu, co obniży troszeczkę koszty eksploatacji tego auta. Volvo miało bardzo dużo innowacyjnych rozwiązań, między innymi martwe pole, aktywny tempomat czy system przed niekontrolowaną zmianą pasa ruchu. Do wyboru mamy pięcio- lub sześciostopniowe manualne skrzynie biegów oraz sześciostopniową automatyczną skrzynię biegów. W większości modele te były produkowane z napędem naprzód, natomiast możemy znaleźć w ofercie z napędem również na cztery koła, czyli napęd A W D. Zawieszenie, jakie zastosowano w tym modelu, to z przodu kolumna MacPhersona, a z tyłu wielowahacz. Dodatkiem do wyposażenia mogło być aktywne zawieszenie, a dokładnie aktywne amortyzatory. Kolejnym punktem na checkliście w tej prezentacji będzie omówienie w kilku zdaniach, y, silników, jakie były montowane do tego modelu. Rozpoczniemy od benzyny. Silniki rozpoczynają się od jeden sześć turbodoładowanego, a kończą na cztery cztery V osiem trzysta piętnaście koni, którego konstrukcją zajęła się marka Yamaha. Diesle natomiast, jakie były montowane w tym modelu, to jeden sześć oraz dwa zero H D I. Mówi Wam to coś? No właśnie, koncern P S A. Pod względem trwałości ciężko powiedzieć o nich jakieś złe zdanie. Jedynym minusem może być fakt, że po prostu ich osiągi nie są adekwatne do bryły tego samochodu, który waży około tysiąc siedemset kilo. Dostępne również silniki o pojemności dwa przecinek cztery o mocach od stu sześćdziesięciu trzech koni do dwustu piętnastu koni. Moi drodzy, sobie wejdziemy teraz do środeczka, otworzymy drzwi i co nam tu się ukazuje? Ukazuje się bardzo duże wnętrze.
Miejsca jest ogrom, tak jak przyjechałem tym samochodem tutaj na nagrywki, to naprawdę tutaj dla kierowcy i dla pasażera jest naprawdę bardzo dużo miejsca. No tutaj cały ten kokpit bardzo daleko wysunięty. No można się tutaj poczuć naprawdę już mega wygodnie i no nie bez powodu jest to, jest to już segment E, czyli już takie, można powiedzieć, jedne z największych samochodów, limuzyny do, do przewozu na przykład ważnych osób, tak? Więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dobrze, zaczniemy tutaj od, od tego, jak auto w ogóle wygląda i jakie ma wyposażenie. Pokrótce, troszeczkę tego jest, więc rozsiądźcie się wygodnie i zaczynamy tą część prezentacji. I tutaj, tak jak wejdziemy do wnętrza, to ukazuje nam się jasne wnętrze, skórzana tapicerka, no i takie dekory drewniane. Nie wiem, czy to jest prawdziwe drewno, ale, no, ale wygląda jak drewno. Nawet na kierownicy tutaj mamy takie ładne właśnie nakład, taką nakładkę również drewnianą. No, według mnie bardzo fajnie to wygląda. Ma swoich pewnie zwolenników oraz swoich przeciwników, ale wygląda to całkiem spoko. Jak już jesteśmy przy kierownicy, no to tutaj mamy wielofunkcyjną kierownicę. Zegary wyglądają w ten sposób. Zaraz oczywiście też odpalimy ten samochód. No i ok, jesteśmy na lewej stronie. No i elektryczne szyby lusterka. No to w sumie chyba w takim samochodzie to, to już jest minimum z minimum, tak? Musi być. Mamy tempomat, tutaj mamy manetkę do właśnie tempomatu oraz tutaj mamy manetkę do zmiany. Tutaj jest właśnie info i tutaj możemy zmieniać sobie właśnie komputerem, który jest wyświetlany na zegarze po prawej stronie, czyli na zegarze obrotów na minutę. No i cały tutaj kokpit, środek, automatyczna skrzynia biegów. Bardzo duży schowek. Tutaj mamy schowek jeden na napoje. I tutaj mamy drugi schowek, w którym jest pilot i wyjście A U X. No i okej, jesteśmy tutaj przy, przy tym kokpicie, gdzie mamy tutaj radyjko, mamy tutaj do sterowania klimatyzacją. Tak to wygląda. No i mamy jeszcze wysuwany ekran. Chciałbym jeszcze tutaj jedną rzecz powiedzieć. Ogólnie mm, bardzo fajnie ten kokpit wygląda, chociaż w Volvo nie do końca mi się podobają. Natomiast ten jest fajnie tak wkomponowany, ale no mamy tutaj taką <laughs> dziurę między, między tymi kokpitami, że można sobie przełożyć rękę. No niezbyt dobrze to według mnie wygląda, natomiast w tym Volvo S osiemdziesiąt wygląda to naprawdę dobrze. Jest to fajnie wkomponowane i nie rzuca się tak w oczy. I no jest takie bardzo minimalistyczne moim <laughs> zdaniem, mimo na, na to, jakie duże jest to auto. No nie do końca mi się to podoba, no ale gusty guścika, każdy ma tam swoje. No i tutaj zatrzymamy się jeszcze troszeczkę przy tym kokpicie. Mamy tutaj kilka przycisków do włączenia parkotronika, do włączenia asystenta do oświetlania zakrętów, gdzie to jest ten przycisk, gdzie jeśli go aktywujemy, to w momencie, kiedy będziemy skręcać kierownicą, to światła nam również będą razem w tym samym kierunku skręcały się i doświetlały nam na przykład zakręt. Mamy automatyczne składanie zagłówków oraz wyłączenie czujników, aby na przykład jak jesteśmy w środku, żeby nie włączył się alarm. Klimatyzacja, fajny taki ludzik, przyciski, gdzie możemy tutaj wybrać sobie stronę, w którą ma nam nawiew być aktywny. Także za chwilę to też pokażę. Wszystko będzie tutaj na tym monitorze wyświetlane. Ale właśnie najpierw odpalimy ten samochód. No i mamy kluczyk w kształcie takiej karty. No i też ciekawost-, no i też ciekawostka, nie mamy stacyjki takiej standardowej, normalnej, tylko wkładamy kluczyk i mamy przycisk start, stop. Wkładamy kluczyk, naciskamy hamulec i odpalamy. No i auto odpalone. No i tutaj możemy też od razu zobaczyć, jak wygląda komputer pokładowy. Mamy kilka informacji na temat średniej prędkości, chwilowego spalania. No, stoimy w miejscu, więc na razie są kreseczki. Średniego spalania osiem trzy. To skonfrontujemy to oczywiście, czy faktycznie producent jakie dane podaje i jakie tutaj mamy. No i dystans na paliwie, które mamy w zbiorniku. Między innymi takie dane. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz do tutaj wyświetlacza, gdzie no, mamy muzyczkę, ale właśnie tutaj z tym ludzikiem fajnie to wygląda. Moim zdaniem bardzo, bardzo przyzwoicie to zrobili graficznie, więc mamy tutaj, żeby wiało nam w stronę głowy, w stronę korpusu, czy również na nogi, lub możemy sobie wyłączyć i dowolnie modyfikować, jak chcemy, aby ten nawiew był włączony. No i tutaj mamy dwustrefowy klimatronik właśnie, możemy ustawić temperaturę na dwie strony. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Auto ma jeszcze elektryczne fotele z pamięcią. Aha, jeszcze monitorek, który jest, moi drodzy, tutaj. Wysuniemy go. O, i wychodzi monitorek. No i co? No mamy tu tylko tutaj nawigację, więc tutaj nie wyświetlają nam się żadne dane, a szkoda. Natomiast jest on taki, tak słońce teraz świeci niekomfortowo, ale monitorek tak dziwnie skośny jest. Ja wiem, że po to, żeby właśnie słońce niego nie świeciło, natomiast według mnie troszeczkę tak średnio to wygląda. No ale tak zostało to wykonane, no i tak musimy już z tym żyć. Dobrze, moi drodzy, tyle ze środka. Myślę, że większość rzeczy takich najciekawszych Wam pokazałem. Zaprezentowałem, jak wygląda auto w środku. No i zapraszam na dalszą część naszej prezentacji. Jakie mogą być usterki lub awarie, lub na co zwracać uwagę przy zakupie takiego samochodu? Zacznę od diesli. No, tak jak wspomniałem, Przy przedstawianiu, jakie silniki występują w aucie, no to jeden sześć diesla i dwa zero nie mają zbyt dobrych osiągów co do tego auta, do tej wagi. Natomiast silniki dwa cztery również nie są wolne od wad. Musimy uważać na rozrząd. Aby temu zapobiec, wymieniajmy rozrząd co około pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy kilometrów i nie będzie żadnego problemu. Jeśli zdarzy się, że nie wymienimy rozrządu na czas, to może zerwać pasek, a ten pasek wkręci się w cały układ tego rozrządu. I przez to może narobić więcej szkód, niż byśmy się tego mogli spodziewać. Zdarzają się również przypadki wypalonych uszczelek pod głowicą. Jeśli chcemy pójść w kierunku benzyny z instalacją L P G, to sprawdźmy, czy instalacja ta była na bieżąco serwisowana. Przy zakupie dobrze byłoby dowiedzieć się, czy były na bieżąco regulowane luzy na zaworach. Jeśli o to zadbano, nie powinno być większych problemów. Piętą Achillesa może być również automatyczna skrzynia biegów. Samochody z większym momentem mogą mieć problem z prawidłowym jej działaniem. Jeśli mamy możliwość, szukajmy skrzyni o oznaczeniu T F osiemdziesiąt S D, która jest już tam w jakiś sposób poprawiona, ulepszona. Swego czasu układ kierowniczy miał akcję serwisową, problemy z klimatyzacją czy też aktywnymi amortyzatorami. Pewnie jesteście ciekawi, jak wygląda sytuacja rynkowa tych aut. Otóż najtańsze modele, które udało mi się znaleźć w dzień poprzedzający dzień nagrywania, to ceny około dwudziestu tysięcy złotych, ale na pewno będziemy musieli, yy, tam kilka złotych, może tysięcy złotych, yy, włożyć w serwis, aby jako tako nadawały się do jazdy. Natomiast w cenie około trzydziestu tysięcy złotych jesteśmy już w stanie kupić zadbany egzemplarz. No i nie zdziwcie się, jeśli zobaczycie egzemplarze w cenach nawet pięćdziesiąt lub więcej tysięcy złotych. Takie również znajdziecie. Prezentacja, moi drodzy, dobiega powoli końca. Bardzo chciałbym Was zaprosić do zostawienia subskrypcji na kanale oraz zaprosić Was również na drugą część filmu właśnie z tym Volvo. Zabierzemy Volvo na jazdę próbną, troszeczkę o nim porozmawiamy, stricte o tym modelu, który dzisiaj trafił do mnie na kanał, czyli o tym, jak się go prowadzi, jak się jeździ z tym silnikiem, takie moje pierwsze wrażenie. Oraz opowiem o osiągach oraz o spalaniu. Dodatkowo zrobimy konfrontację. Na czym będzie polegała ta konfrontacja? Konfrontacja będzie polegała na tym, że sprawdzimy, porównamy przyspieszenie zero sto, może uda się zrobić sto dwieście i skonfrontujemy to z danymi producenta. Także bardzo serdecznie Was zapraszam do zostawienia subskrypcji na kanale, no i do zobaczenia w drugiej części i w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!